Witam, witam wszystkie znaki powietrzne. Zaczynamy od bliźniąt. Zapraszam Was na przekaz półroczny. Postanowiłam zrobić półroczny przekaz, bo jednak roczny jest za długi jak dla mnie, a wszystko się może zmienić, tak? Wiele się rzeczy może zadziać w ciągu tego czasu. I dlatego proszę, zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, a tak samo i na znak wedyjski, czyli jak bliźnięta, no to jeden wstecz, albo jeśli wasz partner jest spod tego znaku lub w ascendencie, lub w księżycu, to też warto odsłuchać, tak jak to będzie rezonować. Ja zapraszam Was do subskrypcji, do obserwacji, do łapek w górę, oczywiście jeśli z Wami rezonuje. Mam nadzieję, że te przekazy będą akurat w pozytywnym aspekcie, tak? I również zapraszam na czytania indywidualne. Więc zaczniemy sobie od kart boskiej obfitości. Jaki będzie temat na ten półroczny czas? Wewnętrzne dziecko. Pozwól mi okazywać współczucie i miłość temu maleństwu. Pozwól mi się zająć się jego najgłębszymi potrzebami i uczuciami. Widzicie, jaka piękna, niewinna energia. Zajmijcie się sami sobą też, tak? To jest taka delikatność dla samej siebie. Taka opieka, tak? Ale też i w sobie odnaleźć tą radość cieszenia się z drobnych rzeczy, tak? Ale jakich cennych dla nas, które nas spotykają w życiu. I taka troska właśnie też o samą siebie. Więc przejdźmy do czytania. Bliźnięta, jak Wy się przedstawiacie? <clears throat> Co w pozytywach? Co w negatywach? Na czym się skoncentrować? Co powinno odejść? O, co może przyjść? Zdrowie, praca i jeszcze jedno wezmę na miłość. Tak, proszę, cesarz. O, i prowadząca mamy 9 kielichów. To jest szczęście, to jest spełnienie marzeń, tak? Dziewiątka kielichów, ale zarazem to takie i dążenie do tego, żeby spełnić swoje marzenia, bo spełnienie takich marzeń i pełnia szczęścia to jest jednak dziesiątka kielichów, tak?
I do tego pewnie będziecie dążyć, drogie bliźnięta, w ciągu tego pół roku. I tu proszę, koło fortuny, spełnienie, czyli, przepraszam, jakie koło fortuny, to jest czwórka buław, no bo to jak koło fortuny, podobno, prawda, bardzo. I to jest właśnie też i taki etap, jak w kole fortuny, że raz jest u góry, raz na dole. To są takie cykle, które przechodzimy w życiu. Jedno się kończy, następuje coś nowego. To może być wieść o dziecku, to jest świętowanie, założenie rodziny, ślub, zaręczyny, tego rodzaju też i sytuacje, a tak samo i dom. Wszystkie te sytuacje związane z domem, ze stabilizacją, ze szczęściem, tak? Tam, gdzie czujemy się najbezpieczniej. I w tym kierunku będzie to szczęście chyba takie dla Was priorytetem, że tak powiem. Więc bliźnięta, zaczniemy. Wy się przedstawiacie właśnie w ósemce pucharów, czyli porzucenie, tak? Porzucenie tego, co Wam nie służy. Ósemka, no to jest opieszałość, też zodiakalne ryby. Też jest porzucenie tego, co Wam nie służy, by być może otworzyć się na nowe możliwości, coś co nowego, tak? To też jest i zdobywanie po prostu nowych doświadczeń w życiu, pozostawienie być może związków, osób i tego wszystkiego, co Wam jest niepotrzebne. A tak samo i swój własny rozwój, tak? Bo jednak nam jest za mało, my chcemy się rozwijać i z tym iść do przodu. Dziewiątka pentakli. Dziewiątka pentakli, moi kochani, to jest inwestycja w samą, no to jest niby mamy to, co mamy, jesteśmy zadowoleni, ale jednak przydałoby się coś więcej, tak? To też pomnażanie tego, co właśnie już mamy, tak? Że już nie możemy stać w miejscu, właśnie dlatego jest ósemka pucharów. Trzeba ruszyć naprzód, żeby coś osiągnąć, tak? Tą stabilizację. To też zodiakalna panna się rysuje. Dziewiątka pentakli i tu właśnie <laughs> w karcie arcykapłanki pięknie. Jeśli coś tworzycie, twórzcie to przede wszystkim z intuicją, tak? Nie mówcie nikomu o swoich planach. Jeśli będziecie z tego inwestować w samych siebie, będziecie tworzyć jakiś własny plan. Nie chwalić się tym, bo wiadomo, szczęście lubi ciszę, tak samo jak i pieniążki, tak? Róbcie po prostu swoje, by osiągnąć to pełnię szczęścia w dziewiątce właśnie kielichów. Co odejdzie? Super, bo Książę Mieczy to też jest rozchwianie dla mnie emocjonalne, tak? Popadanie z skrajności w skrajność, ale też i bojki, fałszywe plotki, fałszywe informacje, tak? Być może w kierunku waszej osoby albo słyszane gdzieś i to odejdzie do przyszłości. Zobaczmy dlaczego. Zobaczmy dlaczego.
Wieża. Czyli wraz z tym pożegnanie przeszłości i tu te fałszywe informacje, które ktoś być może, no król kielichów, rak ryby, skorpion, energia się rysuje, tak? Ktoś być może w waszym kierunku, <laughs> o jeszcze as mieczy, odcinacie się od tego totalnie, totalnie i macie po prostu gdzieś i to wszystko, te wszystkie bojki, te wszystkie plotki być może na was, na wasz temat z czyjejś takiej strony odchodzą do przeszłości i wy tutaj zaczynacie inwestować i budować samych siebie. Wspaniała energia. Wspaniała energia, tak? I wy wobec tej osoby, zobaczcie, Królowa Mieczy, wasza energia, tak? Wy odcinacie się i as mieczy, tutaj może być zakończenia, być może nawet i rozwody, być może jesteście w trakcie pozostawiania tego, tak? Tego związku lub być może nawet i małżeństwa. I wy macie dosyć i chcecie po prostu już rozpocząć coś nowego, bo to, co było tutaj robione, było budowane na słabych fundamentach i to, i tym bardziej plotki, tak? Jeśli nie były prawdziwe, to wiadomo, że to musi się zakończyć, tak? Że to po prostu było nieprawdą. I tu w pozytywach mamy rycerza dysków. Rycerz dysków, wspaniała energia. To jest energia ziemi, to jest energia dyski, to są powolne działania, tworzenie własnych planów, znaczy nie tworzenie, realizacja własnych planów, krok po kroku, budowanie czegoś swojego na przyszłość. I to jest właśnie w pozytywach macie. Tutaj ten rycerz, jak widzicie, on jest tutaj z tym i on trzyma tutaj tak jakby w ręku jakby sierp, jakby kosę, jakby coś takiego do walki, tak on będzie zbierał powoli, będzie walczył o to, co on chce osiągnąć. Rycerz dysków, on buduje coś powoli, według własnych zasad, według własnych schematów, tak jak je sobie sam ustalił, nigdzie się nie spiesząc, bez naporu innych osób na siebie, tak, że być może źle to robi, albo żeby poszedł w inną drogę. On po prostu tworzy powoli swoje plany. Dlaczego? Tak, piękna karta lwa, siła, zrównoważenie, tak, piękna energia, zrównoważenie po prostu umysłu, swojego serca, jak i ducha, tak, jak i swojej własnej siły, nigdzie się nie spiesząc. To jest zrównoważenie, jak samo widać nawet i na tej karcie przechodzimy do działania, tak, a działamy po to, <laughs> zobaczcie po raz kolejny, żeby pożegnać, tak, to, co nie służy. Ósemka pucharów. Ósemka pucharów, jakie tam się pokazało. I żeby spełnić swoje marzenia w dziesiątce pucharów. Jak ja mówiłam, że pełne szczęście to jest dziesiątka pucharów. A tu wy macie już część tego, ale chcecie jeszcze tak, żeby to było w pełni Szczęście takie, o jakim wy pragniecie i wy w tym kierunku będziecie po prostu działać. Na czym się skoncentrować? Rycerz kielichów. No tutaj jakieś miłosne przygody. Uwaga na romanse, drogie bliźnięta. Rycerz kielichów to jest osoba o niestety takim niedojrzałym usposobieniu, a tym bardziej w kwestii uczuciach, tak? Romansidło. A to też może być i młoda osoba. Szóstka mieczy. Też wy się odcinacie od tej osoby. Rycerz mieczy, rak, ryby, skorpion, to jest energia ryb, tak? Tak samo bardziej mi się rysuje jak i raka. Być może macie dość takiej osoby, takiej niedojrzałej emocjonalnie, z taką będziecie mieć do czynienia i w tym czasie będziecie się po prostu odcinać od takiej niedojrzałej energii. Pozostawiacie to, co wam nie służy. Tak? Być może gdzieś wyruszycie, bo szóstka mieczy też jest pozostawienie, odpłynięcie, tak? Być może nawet do innego miasta, przeprowadzka to może być wyjazd. Tak. I teraz, co odpuścić? Mamy głupca. Tutaj jest nowy początek pokazany. Tu jest nowy początek pokazany. Karta głupca, tak? To też jest energia też i dziecka, nowych początków, ale też nie być naiwnym, tak? Nie być naiwnym i nie wierzyć we wszystko, tak? Jeśli ktoś coś Wam zaproponuje. Uwaga po prostu na takie nieroztropne działania. Głupiec idzie, nie patrzy, tak? I ryzykuje. Uwaga właśnie w podejmowaniu jakichkolwiek decyzji, tym bardziej ryzykownych pod względem stabilizacji właśnie. To jest karta pustelnika. Wraz z nowym początkiem potrzebna Wam jest taka transformacja. Karta pustelnika jak dla mnie to są przemyślenia, tak? Swój własny rozwój, być może nawet i duchowy, by być dla siebie samym lepszym, tak? To też jest tak zwana izolacja, która przynosi szczęście dla naszego własnego rozwoju osobistego, by siebie odnaleźć i w tym wszystkim, kim naprawdę jestem, do czego dążę i co chcę osiągnąć wraz właśnie z tym nowym początkiem, tak? Tutaj być może też będziecie chcieli już zakończyć, bo może to właśnie przechodzicie taką tak zwaną transformację, tak? Coś w stylu właśnie Carla Gustawa Junga, tak? Jak oglądamy te i słuchamy te jego filmy lub czytamy książki, no to właśnie zakończamy już być może ten etap i już rozpoczynamy, już idziemy w coś nowego. I tu, co może przyjść? Tu po raz kolejny moc się pokazała, żądza, chęć zdobycia, tak, panowania, pragnienia, ale też i równowagi, bo to jest energia mocy, energia lwa. Po raz kolejny i tu, i tu, widzicie?
I tu, i tu się pokazało. Ósemka mieczy. Wyjść z ograniczeń. Wyjść z ograniczeń, jeśli chcecie coś osiągnąć. Tutaj mogą być dla Was możliwości, tylko że Wy po prostu się boicie. Być może też już taka sytuacja jesteście, w której Was przytłacza. Być może właśnie dlatego byliście odcięci, być może od tej... Odcięliście się być może właśnie, by przemyśleć to, co chcecie osiągnąć. Tutaj musicie po prostu ruszyć z miejsca. Musicie ruszyć z miejsca. Macie w sobie moc, macie w sobie siłę, tak? Tylko chęć przełamać te bariery i ruszyć do przodu. Tutaj mogą do Was przyjść jakieś blokady, tylko to też jest Wasza energia, tak? Tylko Wy po prostu nie możecie dać, ani Wy sami sobie ich narzucać, żeby się nie zablokować właśnie w tym, co tutaj tworzycie. I tak, i tu macie właśnie czwórkę pucharów. Takie rozmarzenie. Takie rozmarzenie. Tak, nie cieszycie się z tego, co macie, a już macie dziewiątkę właśnie pucharów i dążycie do tej dziesiątki, do całkowitego spełnienia. I być może jakaś okazja Wam może przejść koło nosa, zwróćcie na to uwagę. A tym bardziej, jeśli chodzi o pracę i o finanse. Zobaczmy. Praca, finanse. Tutaj jakieś inwestować w siebie. Inwestować, bo czwórka pucharów też jest takie siedzenie, nic nie robienie. Właśnie, karta cesarzowej. Karta cesarzowej. I tu mogą do Was różne propozycje być, tylko uwaga na oszustwa. Tutaj ktoś może do Was z czymś wyskoczyć, ale to jest siódemka mieczy, nie oszukiwać siebie i nie dać się oszukać w kwestii jakichś finansów, tak, bo tutaj mogą być manipulacje, ktoś może Was po prostu wykiwać. Dlatego zwrócić na to uwagę. A Wy być może jesteście matkami, jesteście żonami lub dbacie o dom, o bezpieczeństwo, tak? I tutaj być może ktoś do Was przyjść i Wam coś zaoferować, ale tutaj uwaga, bo tutaj jest no jednak energia po prostu oszustwa, oszustwa, kłamstwa i manipulacji. W zdrowiu, no czwórka mieczy. No uwaga, tak, bo tutaj może być bardzo nerwowo. Uwaga też przede wszystkim na konflikty.
Pod kwestią być może właśnie w pracy nie przepracowywać się, też i zwróćcie uwagę na swój sen, tak, wysypiać się, bo być może siedzicie po nocach, zarywacie nocki, tak, ale też uwaga też i na konflikty, bo to mogą być konflikty w pracy i przez to możecie ucierpieć. I przez to możecie po prostu ucierpieć. Jeszcze jedną kartę. Karta arcykapłanki. Kierować się intuicją, tak? Zadbać po prostu o swoje zdrowie. To nie może być też i sprawy rodzinne, tak? Być może coś związane z dziećmi, z potomstwem. Możecie być może właśnie teraz jakieś, nie wiem, badania mogą być lub coś wyjdzie na jaw, tak? Też tak coś tutaj mi karty mówią, że coś wyjdzie na jaw, być może jakaś ukrywana kogoś choroba. I w miłości pokazuje się cesarz. No, tutaj już o rozwodach mówię, tutaj jeszcze jakiś romansidło się pokazał, a na końcu wyszedł nam cesarz. I moi kochani, to jest osoba zaborcza, tak? To też i osoba, która lubi wszystko kontrolować. Z taką osobą możecie mieć do czynienia lub to jest wasza energia. Drogie wodniki, dlaczego jest ten cesarz? Równowaga w braniu i w dawaniu, tak? Czyżby ona będzie i królowa kielichów? Nie poświęcajcie się. Król mieczy. To jest osoba, która przede wszystkim myśli o własnej strefie komfortu, tak? Ale tutaj zwróćcie uwagę, czy jest ta równowaga w braniu i w dawaniu w kwestiach finansowych i też to, co Wam się należy, czy to macie, tak? Bo to jest jakieś zwycięstwo, że coś Wam się dostanie, być może w jakichś sprawach nawet urzędowo-prawnych lub sądowych, tak? Że Wam po prostu coś przyjdzie. I tu kierować się z miłością samej do siebie. Królowa Kielichów to jest zaradna kobieta, która ona umie wszystko ogarnąć, tak? Na tip-top. Ale też ona poświęca się dla miłości też i nie patrząc na siebie. A co mówi to wewnętrzne dziecko? Właśnie. Też bądź dla siebie dobra, dobry, tak? Nie poświęcaj się <clears throat> dla miłości <clears throat> po prostu też własnym kosztem, bo tutaj jest pokazane, że pełnia szczęścia w kwestii materialnej będzie i nowy początek. Tak powiem Wam na koniec. Tutaj będzie pełnia szczęścia, tylko przede wszystkim zadbaj o siebie i o własne też i zdrowie, tak? Zatroszcz się o własne szczęście. I zobaczcie, na koniec dziesiątka kielichów. I to będzie, i być może z tym przyjdzie też i nowa miłość. I stabilizacja finansowa. Także to na tyle, drogie bliźnięta. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań, jak i obserwacji, i proszę o komentarze.